Szanowni Państwo, ja przygotowując się do tego wykładu zastanawiałem się, czy wybrać wersję zwyczajną, to znaczy typowy wykład półtorej godzinny, czy wersję lux, to znaczy wersję trzygodzinną. No ale w tym momencie <laughs> okazało się, że będę musiał zrezygnować z jednej i drugiej i przekazać Państwu to, co mam do powiedzenia krótko i bardzo treściwie, dlatego że w dużej mierze chciałem oprzeć się na prezentacji multimedialnej. Jestem informatykiem, jak Państwo wiecie, informatyk to jest taka nowa wersja centaura. Centaur w starożytnej Grecji to było pół człowieka, pół konia. Na informatyk to jest pół człowieka, pół komputera. Mojej drugiej połówki chwilowo nie ma, więc w związku z tym postaram się Państwu to, co mam do powiedzenia, powiedzieć krótko, treściwie i mam nadzieję, że ciekawie. Szanowni Państwo, o tym, jak bardzo ważna, jak bardzo istotna jest współcześnie informatyka, nikomu chyba specjalnie ani tłumaczyć, ani też przekonywać nie trzeba. Komputery są wszechobecne, komputery są naszymi współpracownikami, pomagają nam na każdym kroku. Także w obszarze ekonomii ich obecność, ich udział jest niesłychanie ważny. Natomiast można odnieść wrażenie, że tych komputerów jest już na tyle dużo i jest, są one na tyle właśnie wszechobecne, na tyle bardzo już wykorzystywane, doskonale znane, że w zasadzie nowe typy systemów informatycznych to tylko chyba powstają po to, żeby ci informatycy mieli co robić i za co zgarniać pieniądze, no bo właściwie przecież my wszystko mamy. No, nie do końca. Proszę Państwa, jeżeli skupimy uwagę na jednym z ważnych zadań, jakie technika komputerowa spełnia, mianowicie na wspomaganiu zarządzania. Ja jestem na Wydziale Zarządzania tutaj w Uniwersytecie Ekonomicznym i na tym Wydziale Zarządzania staram się przedstawić. Przepraszam, już nie będziemy może z tego w tej chwili korzystali. Myślę, że, że zdołam to Państwu powiedzieć wystarczająco obrazowo, bez obrazów. Szanowni Państwo, komputery w zarządzaniu to bardzo ważny składnik. My dzięki nim potrafimy w coraz bardziej złożonej rzeczywistości gospodarczej coraz lepiej się orientować. My dzięki nim potrafimy znajdować optymalne rozwiązania w sytuacji, kiedy determinanty tego rozwiązania, czynniki, które trzeba wziąć pod uwagę, są bardzo liczne i w konsekwencji człowiek no, bez tego wsparcia komputerowego, bez informatyki mógłby się w tym wszystkim trochę gubić. Komputery pozwalają nam uporządkować fakty, zebrać dane, dostarczyć odpowiednio przetworzone informacje. Są różne narzędzia, które się ambitnie nazywają inteligencja biznesowa.
I w związku z tym pozornie mamy wszystko. Proszę Państwa, pozornie. Dlatego, że w momencie, kiedy mówimy o podejmowaniu decyzji na poziomie operacyjnym, zarządzanie sklepem, zarządzanie magazynem, zarządzanie oddziałem produkcyjnym w fabryce, to rzeczywiście to, co nam współczesna informatyka daje, wystarcza i jest aż nadto wystarczające. W momencie, kiedy zaczynamy wspinać się po szczeblach drabiny hierarchii urzędniczej, po, na, na coraz wyższe szczeble zarządzania, jak gdyby pojawia się pewien rozziew pomiędzy tą informacją, która byłaby potrzebna, przydatna, użyteczna w momencie podejmowania decyzji, a tą informacją, która jest rzeczywiście dostępna. Okazuje się, że liczba informacji, które potrzebuje przetworzyć decydent wysokiego szczebla, jest bardzo duża, jednocześnie on na podjęcie decyzji ma stosunkowo mało czasu, nie jest w stanie tego czasu jak gdyby wydłużyć, bo okno szansy rynkowej jest określone, jest określona możliwość. Trzeba to zrobić szybko. I w tym momencie okazuje się, że typowe systemy przetwarzania danych, takie, które analizują informacje pod względem statystycznym, znajdują typowe zastosowania modeli ekonometrycznych, one zaczynają nie wystarczać. Jeżeli skupimy się nad tym, gdzie i dlaczego właśnie ta niewystarczalność daje się nam we znaki, to okazuje się, że głównym powodem, dla którego komputery nie nadążają za potrzebami właśnie tych decydentów wysokiego szczebla, głównym powodem jest przede wszystkim to, że komputer zawsze każdą informację traktuje powierzchownie, znaczy widzi i używa wyłącznie formy tej informacji. Jeżeli widzi liczbę, to może ją pomnożyć, podzielić, porównać z inną liczbą, ale on nie będzie przypisywał do tego żadnego znaczenia, żadnej treści semantycznej. Jeżeli ma jakąś relację, ma wykryty na przykład jakiś model, jakiś trend, to też nie widzi w tym sensu, treści. I jest bardzo pilna potrzeba, zwłaszcza dla tych decydentów najwyższych szczebli, dla tych, którzy muszą podejmować decyzje strategiczne, decyzje o ogromnym znaczeniu, które zależą od tysięcy zmiennych, ale człowiek może, jak twierdzą psychologowie, wziąć pod uwagę równocześnie co najwyżej siedem różnych parametrów w momencie, kiedy zastanawia się, myśli, podejmuje decyzję. Otóż y, temu człowiekowi trzeba tą decyzję przygotować. I taką, takie przygotowanie decyzji nie potrafią zrobić współczesne komputery, które, jak powiadam, ślizgają się wyłącznie po powierzchni informacji i mogą jedne informacje zamieniać na drugie, natomiast nie docierają do tego, co kryje się w głębi pod tymi informacjami, do sensu, do treści, do znaczenia.
I okazuje się, że to można zmienić. Okazuje się, że współczesne systemy informatyczne, które zaczynamy budować, naruszają już ten obszar semantyki, znaczenia, treści. Są w stanie dociekać sensu. I tego rodzaju komputery buduje się na razie eksperymentalnie, a dokładniej mówiąc oprogramowuje się eksperymentalnie, bazując nie na wiedzy informatycznej. To, co informatycy mogli zrobić, doskonaląc to liczydło, które zrobiło taką karierę, to właściwie już zostało zrobione. Natomiast tym, co naprawdę w tej chwili jest bardzo frapujące, to jest prześledzenie tego, jak przebiegają procesy myślowe, intelektualne, te, które właśnie prowadzą do dociekania sensu i wydobywania znaczeń w umyśle człowieka. Nauką, która to robi, tym się zajmuje, jest kognitywistyka, taka dziedzina wiedzy, która opiera się z jednej strony na psychologii, bo właśnie psychologia poznania bardzo wiele nam podaje tutaj informacji, z drugiej strony na filozofii. Jest taka dziedzina epistemologii, która opisuje z filozoficznego punktu widzenia docieranie do prawdy, rozumienie znaczeń, wykonywanie czy wykrywanie wszystkich tych elementów, które składają się na, na właśnie na treść, sens, istotę rzeczy. No i wreszcie informatyka, oczywiście sztuczna inteligencja, jako to opakowanie, w którym tą wiedzę psychologiczną, filozoficzną, trochę również lingwistyczną możemy wziąć i wyrazić jako coś działającego. I okazuje się, że można próbować, i robimy to, budować systemy, które będą wnikać w znaczenie informacji. Oczywiście takie systemy nie mogą popierać się tylko na samej analizie informacji, no bo to jest mielenie plewów, prawda, cały czas to samo. Natomiast elementem niesłychanie istotnym tych systemów jest zdeponowana w nich wiedza ekspertów. My już znamy takie systemy nazywające się systemami eksperckimi, które gromadziły wiedzę. W chwili obecnej próbujemy budować systemy, które podobnie jak w naszym umyśle doprowadzają do zderzenia dwóch strumieni informacyjnych. Strumienia informacji o tym, co się aktualnie dzieje, a więc informacji napływających, informacji źródłowych i strumieni informacji oczekiwanych w momencie, kiedy to, co tam się dzieje, ma jakiś konkretny sens, ma jakieś konkretne znaczenie, ma jakąś przewidywalną i dającą się zdefiniować treść. Oczywiście generator tych treści musi uwzględnić pewną różnorodność. Komputer musi wziąć pod uwagę dziesiątki, może nawet setki możliwych wariantów znaczeniowych tego, co aktualnie się obserwuje poprzez wskaźniki ekonometryczne, poprzez różnego rodzaju parametry, które daje się po prostu porachować z baz danych, hurtowni danych, z internetu. Ale Element znaczeniowy, tkwiący tam w środku, pozwala zderzyć oczekiwania, które mówią tak, jeśli sytuacja powinna się rozwijać tak i tak, to coś się powinno dać zauważyć w tych danych. I okazuje się, że to się da zrobić. Jednym z elementów, który tutaj jest bardzo ważny, jest element lingwistyczny. Ja już wymieniłem ten element i on tak troszeczkę może zabrzmiał dziwnie. No dobrze, lingwistyka, język, co to ma wspólnego? Proszę Państwa, język jest niesłychanie potężnym narzędziem, także w informatyce, ponieważ język jest jedynym właściwie narzędziem, które potrafi generować nieskończoność ze skończonego zbioru elementów, którymi może posłużyć się komputer. Sytuacji, z którymi może zetknąć się taki system kognitywny, jest potencjalnie nieskończenie wiele. Nie wiemy, co się zdarzy. Przyszłość jest tajemnicą. Ale właśnie język, albo język naturalny, którym ja się w tej chwili posługuję, albo języki komputerowe, którymi posługujemy się w informatyce, albo specjalnie dedykowane języki semantyczne powodują to, że mając pewien skończony zasób początkowy, ja posługując się teraz w, tej, w trakcie tego wykładu językiem polskim, operuję określonym, ograniczonym słownikiem, on jest duży, ale skończony, określoną liczbą reguł gramatycznych, a mogę wygenerować nieskończenie wiele różnych treści. Nikt jeszcze nie napisał wszystkich książek w języku polskim, nikt jeszcze nie zdefiniował wszystkich możliwych raportów w języku polskim, donosów na sąsiadów, różne rzeczy można pisać w języku polskim, prawda? Jest ich potencjalnie nieskończenie wiele, a wywodzą się one ze skończonej liczby reguł. To samo języki programowania. Jeżeli weźmiemy którykolwiek z języków programowania, on ma bardzo skończoną ilość elementów. Ale z skończonej ilości elementów możemy wygenerować nieskończoną różnorodność programów. To samo w tej semantyce. My próbujemy wnikać w tym momencie w istotę rzeczy, posługując się językiem opisywania znaczeń gospodarczych. To jest oczywiście długa droga, ale myśmy to już wypróbowali, pewne rzeczy zostały zrobione, zresztą wcześniej wykonywaliśmy takie semantycznie zorientowane, czyli ukierunkowane na znaczenie, czyli właśnie kognitywne systemy informatyczne dla potrzeb medycyny, dla potrzeb wspomagania diagnostyki medycznej i okazały się lepsze niż te systemy, które po prostu tylko mieliły dane i przetwarzały informacje. I proszę Państwa, kończąc już, bo jesteśmy wszyscy zmęczeni, chcę Państwa zachęcić do tego, żebyście uważnie śledzili to, co się obecnie dzieje w informatyce. Ja tą prezentację, której tutaj nie zdołałem Państwu pokazać, postaram się gdzieś udostępnić i ona jest taka dosyć ładnie animowana, dużo ładnych latających obrazków. Myślałem, że to będzie tu fruwać na tym ekranie, nic z tych rzeczy po prostu, ale trudno, zostanie to udostępnione. Tych z Państwa, których zainteresowałem, zapraszam najserdeczniej do tego, żeby obejrzeć tą prezentację. Na pewno warto.
A tych z Państwa, których prezentacja i w ogóle komputery to obrzydzają, prawda, e, jakieś tam komputery, znowu informatycy się wymądrzają, to proszę Państwa, zachęcam do tego, żebyście zaczęli myśleć o komputerach nie jako po prostu o narzędziu do pisania czy tabelce Excela do wypełniania, tylko jak, jako na partnerze, który jeszcze na razie jest bardzo głupiutki, no bo on jest w sumie bardzo młody, informatyka ma niespełna pięćdziesiąt lat, ale on potrafi bardzo dużo zrobić, jeśli mu zaufacie. A te komputery naprawdę zaczynają być coraz mądrzejsze i do tych mądrych komputerów, do świata informatyki przyszłości chcę Państwa tym wykładem zachęcić. Dziękuję bardzo.